No, przegrana nas na pewno nie, jakoś nie motywuje, ale też nie możemy być zdemotywowani, bo przed nami jeszcze następne spotkania i walka o mistrzostwo. No niestety szybko stracona bramka i był tak zwany postawiony autobus, jeśli chodzi o Polonię Warszawa i już mieliśmy swoją okazję, niestety dzisiaj trafiliśmy. Żałujemy tego spotkania, bo mieliśmy mnóstwo, mnóstwo sytuacji, tak samo jak w meczu z Pogonią Szczecin, gdzie graliśmy jesienią, gdzie też mieliśmy dużo sytuacji, no na całe szczęście był remis, mogliśmy to wygrać, my dzisiaj też mogliśmy wygrać, mieliśmy swoje sytuacje, no na nieszczęście no dzisiaj nie powiodło się. Nie, w żadnym wypadku, no my nie patrzymy gdzieś w przód czy ten, tylko my po prostu patrzymy na siebie i chcemy jak najlepiej grać i po prostu jeżeli będziemy bardzo dobrze grali, no to po prostu będziemy tymi liderami. Popatrzymy za siebie, a nie oni przed nami co to jest. To taki po prostu no, strzał życia, można powiedzieć. Gdyby nie ta bramka, też Polonia by inaczej zagrała, może by się bardziej otworzyła. Myślę, że bym też nie grała na remis, bo chciałaby gdzieś z kontry, może my byśmy chcieli jakiś kontratak i byłaby jakaś sytuacja od nas, jeśli chodzi o kontrę.